To już powiedziałem, ale nie wiem, czy wszyscy usłyszeli i czy wszyscy się zorientowali, kto jest na tym obrazku. Czy w ogóle wiecie, jak się nazywa taki obrazek? Bo to nie jest zwykły obrazek, tylko ten obrazek nazywa się jak? Może podejdźcie, albo ja podejdę.
Ikona.
Tak jest, ikona. Ikona to jest taki specjalny obraz. Może nie będziemy tłumaczyć, czym się różni, bo to mniej więcej i ikona, i obraz coś przedstawia. A kto jest na tej ikonie?
Święty Ignacy.
Tak jest, święty Ignacy. A chcielibyście zobaczyć takiego świętego Ignacego na żywo? Tak jak tutaj ubranego, w czapce, w takiej sukni, w płaszczu. Chcielibyście zobaczyć? Jakbyśmy mieli takie życzenie i święty Ignacy, przyjdź do nas i pokaż się, jak wyglądałeś. Spróbujemy? Święty Ignacy. O, idzie święty Ignacy. Widzicie? Jak na ikonie. Jest czapka, jest płaszcz, jest suknia, pas czarny. Podobny? Zapytamy, ile święty Ignacy ma lat?
Co mam?
Święty Ignacy, ile masz lat?
Ile mam lat? Oj, 70 parę.
70 parę. Niektóre książki podają, że święty Ignacy tyle nie żył, że żył trochę krócej, ale w tamtych czasach nie mierzono tak dokładnie. To chyba lepiej wierzyć Ignacemu niż książkom, prawda? Ale wyobraźcie sobie, że Ignacy nie od razu miał lat 70 i nie od razu właśnie wyglądał tak jak tutaj. Może Ignacy się przejdzie i tak zarzuci trochę tym płaszczem. Dobrze. To Ignacy może sobie usiądzie teraz z boku i będzie się przysłuchiwał. Będziemy ewentualnie prosić o sprostowania. Ignacy 70-letni czy 65-letni wyglądał mniej więcej tak. Ale był taki czas, kiedy Ignacy miał lat 30 i miał w dłoni miecz. Proszę mi przynieść miecz. Nie reagują, widzicie? Mówię przynieś i nie przynosi. Ignacy walczył mieczem.
Dobra, to zostawimy na razie miecz. Bo Ignacy, zanim został zakonnikiem, zanim walczył mieczem, Ignacy walczył takim prawdziwym mieczem, kiedy miał lat 30. Co się wydarzyło, gdy miał lat 30, za chwilę do tego dojdziemy, ale wcześniej, jak każdy z nas, był małym chłopcem. Wyobraźcie sobie, że Ignacy miał 12 rodzeństwa. Był 13 z kolei. Czy dobrze jest być najmłodszym w rodzinie? Kuba, powiedz, czy jest dobrze być najmłodszym w rodzinie? Tylko prawdę.
Niedobrze.
Niedobrze. A czy chcesz powiedzieć dlaczego?
Bo nie mogę znaleźć siłę.
No to rodzeństwo i rodzice porozmawiają z tobą później. Ale tak, Ignacemu też nie było dobrze, że był najmłodszy w rodzinie. Bo dawniej tak było, że pierwszy dostawał spadek, drugi mógł coś otrzymać, a ten, który był tam któryś w kolei, a dopiero 13, no to prawdopodobnie nic by nie otrzymał. Ignacy urodził się właśnie. Ignacy nie miał na imię Ignacy, wiecie? Ignacy miał na imię Inigo. W kolejne dni poznamy, dlaczego Inigo stał się Ignacym, ale na początku, jak się urodził, to Ignacy miał na imię Inigo. Inigo urodził się w Loyoli i jak patrzył przez okno, to widział taką wysoką górę Izarraitz. W dolinie płynęła rzeka, powiedzmy taka młynówka jak płynie koło Odry. Nazywała się Urola. I ten Ignacy, któremu bardzo wcześnie zmarła mama, chodził sobie po tych łąkach, polach, wychodził czasami na górę. I tak czas mu mijał do 15 roku życia. Ale ponieważ nie otrzymałby żadnego spadku, to jego ojciec wysłał go na dwór, nie królewski, ale dwór bardzo bogaty. I tak się złożyło, że tam znów był 13 w kolei, bo znów było 13 dzieci i on był 13. Święty Ignacy Między innymi lubię kaligrafię. Wiecie, co jest kaligrafia?
To jest takie ładne pisanie, takie pismo.
A czy wiecie, kto na przykład u nas z jezuitów potrafił ładnie kaligrafować?
Ojciec Przemek.
A czy ojciec Przemek jest tutaj? Tak jest. Ignacy lubił kaligrafować, jak ojciec Przemek. Ignacy również lubił grać na różnych instrumentach, tak jak Janek. Na tym dworze spędził 10 lat, później przeniósł się na inny i dochodzimy do tego wydarzenia, kiedy stanął z mieczem. Czy chcielibyście zobaczyć, jak wyglądał prawdziwy Ignacy z mieczem? Podnieście wzrok. To jest Ignacy, który bronił twierdzy Pampeluny i to jest moment, kiedy kula armatnia uderzyła go w nogę i ją mocno pogruchotała. Czy widzicie czerwoną krew, która wytryska z lewej nogi? Ten moment, kiedy kula trafiła w jego nogę, był początkiem jego nawrócenia. To miało miejsce, widzicie tutaj mapę, tutaj, tym żółtym znaczkiem jest zaznaczona Pampeluna. To jest pierwszy punkt na naszych roratach. Kolejne dni będziemy się przemieszczali przez kolejne miejsca, gdzie był święty Ignacy, dotrzemy aż do Ziemi Świętej. Dzisiejszy punkt startowy to jest Pampeluna. Na zakończenie mszy każdy z nas, kto będzie chciał, dostanie pierwszy obrazek. Ignacy, którego uderza kula. Obrazek będzie czarno-biały, bo i kolejne będą czarno-białe. Także przez wszystkie roraty uzbieramy pewną serię miejsc, gdzie był święty Ignacy. Punkt startowy: Ignacy w Pampelunie, ranny w nogę. A co się wydarzy jutro i dokąd dotrzemy, to zapraszam na jutro.